Zapraszam na klimatyczne, akwarelowe pożegnanie z Bożym Narodzeniem. I tak jest już koniec stycznia, także myślę, że takie pożegnanie, rozliczenie się z poprzednim rokiem możemy zrobić razem. Witaj na kanale Srebrna Igła. Przez ostatnie kilka lat malowałam na bombkach różne wzorki i to samo zrobiłam w tym roku. Był taki filmik z malowania na bombce i w zasadzie spersonalizowania bombek. Podlinkuję go u góry. Jedna z tych bombek miała na sobie motyw miasta nocą i zimą. Tak sobie pomyślałam, że fajnie by było, tak samo jak z poprzedniego filmu Dziadka do Orzechów, również tą bombkę zachować w pamięci szkicownika i namalować. Zresztą ten szkicownik, w którym będę malowała, to jest szkicownik mojej produkcji, może można je dostać na zamówienie w moim sklepie. Malować będę moimi nowymi, wymarzonymi pędzlami typu travel i o nich opowiadałam w poprzednim filmie. One są w takiej metalowej tubie i się wykręca, zakręca się w drugą stronę, żeby faktycznie ten pędzel był. Występują w trzech rozmiarach, znaczy występują w tym uroczym skórzanym, w zasadzie to jest imitacja skóry, w tym skórzanym opakowaniu są cztery rozmiary, jest rozmiar pędzla 4, 8 i 12. Pędzle okrągłe z syntetycznym włosiem, tutaj jest taka część drewniana, reszta metalowa. Świetna sprawa, można zabrać w kieszeń z małą paletką i gdzieś w terenie malować lub w ogóle gdzieś jedziemy, mało miejsca zajmują, a włosie jest zabezpieczone. Bardzo mi się marzyło coś takiego i właśnie takie zakręcane, a nie wkładane, żeby to mi nie wyskakiwało później z drugiej strony. Ta tuba, to zamknięcie. Pędzlami maluje się super, ale o tych pędzlach to już też mówiłam w poprzednim filmie. I jak nie oglądaliście, to zachęcam do obejrzenia. Jeżeli się te pędzelki Wam też podobają albo marzyły Wam się kiedykolwiek te pędzelki, to kupując dla siebie taki zestaw postanowiłam, ponieważ były w dobrej cenie, postanowiłam kupić kilka więcej, żebyście też mogli dzielić ze mną radość malowania takimi pędzlami i są dostępne w moim sklepie srebrnaigła.pl, jeżeli byście byli zainteresowani oczywiście. Ich ilość jest ograniczona, ponieważ no, była to taka sytuacja, powiedzmy, jednorazowa, gdzie zdarzyła się taka okazja. Może kiedyś wrócą, jak mi się jeszcze uda zdobyć faktycznie w dobrej cenie. Bynajmniej teraz jest naprawdę ich ilość ograniczona, jest dosłownie kilka tylko takich zestawików, także jeżeli marzy Wam się też taki zestaw, to zapraszam do szybkiego <laughs> zakupu.
A wracając do pożegnania i malunku. Chciałam uwiecznić tą bombkę, zresztą chciałam uwiecznić kilka tych bombek, które zrobiłam i dlatego ten szkicownik podzieliłam sobie na 4 części. W tym szkicowniku chciałam uwiecznić te moje bombki, także w tych pozostałych miejscach też te bombki tam są lub będą namalowane jeszcze. Natomiast tutaj z Wami chciałam namalować tą jedną. Przy malowaniu chciałam użyć takiej metody, której nazwa wyleciała mi teraz z głowy, ona jest taka dziwna, nie wiem jak po polsku, ale chodzi o to, żeby zrobić takie światełka, więc jak zrobimy tło akwarelą, póki jeszcze ta kartka jest wilgotna, to trzeba wytrzeć albo usunąć po prostu farbę w takich kółeczkach, czyli takich światełkach, takich odblaskach. Daje to taki fajny efekt świateł z tyłu, takich rozmytych, gdzieś takich odblasków. I bardzo właśnie chciałam tutaj to wykorzystać, szczególnie, że to świetnie pasuje właśnie do tych światełek choinkowych, do bombeczek, do zbudowania takiego klimatu ciepłego, a jednocześnie błyszczącego. Tak jak było widać, najpierw zrobiłam jedną warstwę, potem pokryłam ją jeszcze raz, bo akwarela zawsze wysycha jaśniej. Zresztą liczyłam na to, że efekt będzie troszeczkę lepszy, jak pokryję drugi raz, ale może nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo tutaj faktycznie to tło wyszło ciemniejsze, tak jak chciałam, żeby ta choinka była taka gęsta, żeby ta bombka bardziej była widoczna na jej tle. Jak już zrobiłam tą bazę, jak wytarłam sobie te kółeczka to też kółeczka, te światełka. Te plamki robiłam na różny sposób, bo używałam patyczka higienicznego, żeby wytrzeć takie mniejsze, usunąć ten pigment. Używałam pędzelka suchego albo z odrobiną wody. Tak prawdę mówiąc, to troszeczkę eksperymentowałam, jak do tego dojść, żeby faktycznie ten efekt był taki fajny. To już wygląda ciekawie. Jedne te plamki są bardziej rozmyte, inne są takie z wyraźniejszym brzegiem. Później to wszystko jeszcze podrasowałam błyszczącymi akwarelkami i faktycznie tak moim zdaniem to tak zespoliło całość i wygląda to uroczo. I oddaje ten ciepły klimat choinki. Żeby pokazać jeszcze, że to faktycznie jest choinka, oprócz tego, że całe tło jest zielone i są te błyski, to jeszcze warstwami z różnym nasileniem maluję gałązki. I na sam koniec motyw na bombce.
Bombki na płaskim, ponieważ jest to kula, wbrew pozorom nie jest to takie proste, żeby tam namalować. Tutaj ta moja bombka wyszła trochę płasko, takie przynajmniej ja mam odczucie. Nie ma tej głębi, ponieważ nie zadbałam wystarczająco właśnie o to, że to jest kula, nie skoncentrowałam się na tym, to by trzeba było z tymi odblaskami, ale tak prawdę mówiąc miało to być taki trochę szybszy malunek z właśnie tą pamiątką, że te bombki zrobiłam, że one gdzieś tam będą wisiały przez kolejne lata na tych choinkach kolejnych, które będą się pojawiały, ale w szkicowniku, żeby ta pamiątka, żeby to wspomnienie też było. Zarówno na bombce, tak jak wspomniałam wcześniej, te odblaski zrobiłam tymi błyszczącymi farbkami. Dodaję to takiego bardzo fajnego efektu właśnie tego bożonarodzeniowego, tego całego klimatu. No, nie oszukujmy się, jest to właśnie ten czas, kiedy używamy chyba najwięcej tych błyszczących, świecących rzeczy. Może dlatego, że śnieg błyszczy w trakcie mrozu pięknie. Co do pędzelków, nadal sprawdzają mi się rewelacyjnie. Jestem naprawdę nimi zachwycona, zadowolona jestem bardzo z ich zakupu. Bardzo, bardzo podoba mi się ten efekt, że można je złożyć, schować w małym opakowaniu, wrzucić gdziekolwiek do torby, czy odłożyć i nie muszę się martwić, że mi się to włosie zepsuje. Fakt faktem, że mamy tutaj ograniczoną ilość rozmiarów, ale pamiętajmy, że to jest zestaw turystyczny, czyli wyciągnąć, namalować coś na szybko i schować i iść dalej, więc tutaj nie musimy mieć nie wiadomo jakiej rozpiętości rozmiarów pędzli, bo jeżeli malujemy sobie stacjonarnie i siedzimy sobie w domu, no to wiadomo, że tych zasobu pędzli, rozmiarów mamy mnóstwo i możemy tam sobie wybierać, przebierać, aczkolwiek im więcej, to tym gorzej czasami, bo z tego, co ja zauważam, też mam sporo pędzli, a zazwyczaj sięgam po te konkretne, wybrane, te, które lubię najbardziej. No i zazwyczaj to myślę, że i w waszym wypadku jest podobnie. Szkicownik, w którym maluję, to jest szkicownik w rozmiarze 19 na 19. Te szkicowniki są na zamówienie u mnie, jeżeli ktoś by chciał. Muszę powiedzieć, że ten rozmiar jest całkiem fajny do malowania, do takiego rozmalowania się, bo te malutkie moje szkicowniki są fajne do szybkich malunków, do jakichś tam wprawek albo do rozładowania tego napięcia artystycznego, które w nas rośnie. Natomiast tutaj już jest ten rozmiar taki fajny, gdzie można coś tam więcej sobie pomalować i się pobawić w tym szkicowniku, już takie sensowniejsze, no tam też są sensowne, tylko takie Z trochę większym rozmachem te malunki można robić. Wszystko kwestia to, co lubimy, tak? I do czego akurat w danym momencie danego szkicownika potrzebujemy. W szkicownikach, tych akwarelownikach stosuję papier bawełniany. Papier naprawdę wysokiej jakości i papier, który ja lubię. Nie chcę Wam wciskać bubla, że tak powiem. Tym filmem zamkniemy już okres bożonarodzeniowy. Szykuję kolejne filmiki. Będą też w różnych ciekawych tematach. Najgorsze są filmy tematyczne z danego okresu, bo trzeba by się zmieścić w danym okresie. A u mnie zmieszczanie się w okresie jest trochę dyskusyjne. Aczkolwiek staram się, żeby w miarę było w temacie i żebyście byli zadowoleni z moich filmów. Napiszcie mi w komentarzach, czy jeszcze u Was stoi choinka i kiedy tą choinkę tak naprawdę rozbieracie. W naszej polskiej tradycji czas jest to 2 lutego, więc spokojnie może taka choinka stać. U mnie była w tym roku choinka żywa, więc niestety już została rozebrana. Ale jeszcze gdzieniegdzie te ozdoby bożonarodzeniowe są, chociaż już zaczynamy czuć zapach wiosny, przynajmniej gdzieś tam ja czuję już ten klimat, że wkrótce, wkrótce może ta wiosna będzie, mimo że u nas 40 centymetrów śniegu spadło, teraz zaczyna się topić, ale coś tam jeszcze przebąkują, że może jeszcze zima powrócić. Także klimat zimowy jeszcze z nami pozostanie przez jakiś czas. A tymczasem widzimy się w kolejnym ciekawym filmie i życzę Wam ciepłych, zimowych dni, takich jak sobie tylko sami zażyczycie. Widzimy się wkrótce. Do następnego. Pa!